Stoicyzm, niegdyś kierunek filozoficzny, dziś nadal stanowi niezwykle wartościowy drogowskaz dla naszego życia. Zadajmy pytanie, czym jest stoicyzm? To nie tylko zbiór starych, suchych zasad. To sposób myślenia, który może odmienić nasze życie na lepsze. Stoicyzm uczy nas, jak radzić sobie z trudnościami, jak odnosić się do rzeczy, na które nie mamy wpływu, jak żyć w zgodzie z samym sobą i z innymi. Pozwólcie, że na chwilę cofniemy się w czasie. Stoicyzm narodził się w starożytnej Grecji i rozwijał się w Rzymie. Filozofowie tak jak Seneka, Epiktet czy Marek Aureliusz byli jego znakomitymi wyznawcami. W świecie, który zalewa nas falą chaosu i niepewności, stoicyzm oferuje nam stabilność i spokój. Akceptacja tego, co niezależne od naszej kontroli, pozwala nam uwolnić się od zbędnego stresu. Życie zgodne z naturą uczy nas pokory i harmonii z otaczającym nas światem. Życie zgodne z wartościami moralnymi sprawia, że stajemy się lepszymi ludźmi. Zastosowanie zasad stoickich w praktyce przynosi nam wiele korzyści. Kiedy nadejdą trudne chwile, zamiast panikować, zastanów się, czy masz wpływ na to, co się dzieje. Jeśli nie, zaakceptuj sytuację i skup się na tym, co możesz zmienić. To podejście pozwoli ci zachować spokój umysłu nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Stoicyzm to nie tylko stara filozofia. To sposób myślenia, który może sprawić, że twoje życie stanie się bardziej spokojne, bardziej satysfakcjonujące. Dlatego zachęcam was, abyście zgłębili tę mądrość, abyście zastosowali ją w swoim życiu codziennym. Dziękuję, że poświęciliście czas na wysłuchanie tej krótkiej refleksji. Mam nadzieję, że stoickie zasady staną się dla was drogowskazem w życiu. Zapraszam was również do subskrybowania kanału, gdzie znajdziecie więcej inspirujących treści. Do zobaczenia.